Witajcie kochani na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie pogramy, jak moja rodzinka jedzie kupić pupila. I ogólnie przepraszam was, że ja tak długo nie nagrywałam. No po prostu naprawdę nie miałam czasu. No i teraz zacznijmy czytać komentarze. Dobra, pierwszy komentarz. Jak masz na imię? I dużo, dużo serduszek. Yy, nie mogę tego powiedzieć, mówiłam. Kocham cię. Super! Dobra. Proszę pozdrów, pozdrowisz mnie. No oczywiście, że cię pozdrowię. Bardzo serdecznie pozdrawiam Daria Maciuszek. I love you. No. Pozdrowisz? No oczywiście, że pozdrowię. Pozdrawiam Kiwi Vivi Podłoga Toca Boca. Zaraz, zaraz. Aj, cię i ją kocham. A, okej. Aha, okej. Okay. Dobra, jedziemy dalej. Tak, nie ma nic do tego celu. Jest G. Jest tak, że tak. Co? Chwilka, ja to jeszcze raz muszę przeczytać. Tak, nie ma nic do tego celu. Jest G. Jest, jest. Tak, że tak. Nie wiem, o co chodzi w tym komentarzu, a więc lecimy dalej. Uwielbiam ciebie, ale super! Ja cię kocham, ją cię uwielbiam. Jesteś cudowna. Dziękuję! Bardzo, bardzo się cieszę. Działa. Pewnie ten Happy Mod działa. Nie, Boże, Play Mod, Play Mod. To się bardzo cieszę. I dzięki za pozdrowienia. Pozdrowisz <laughs> mnie? No mogę cię znowu pozdrowić. Pozdrowić. Mm, serdecznie pozdrawiam Niki Mart, M- Marti, myślnik O dziewięć L. No. No i to wszystko z komentarzy. No i zaczynajmy odcinek. Dobra, muszę się pomalować, bo wyglądam okropnie. Dobra, co ja dzisiaj będę tak w sumie robić? Hmm. W sumie to może napiszę do Mai. W ogóle gdzie mój telefon? W tej torebce pewnie. Przecież my mieliśmy jechać po tego psa! O nie, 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 ja tego dzisiaj już tak nie odpuszczę. Lecimy po psa. Dobra, muszę przećwiczyć w sumie przemowę. Hmm. Powiem... Mamo, proszę, kupisz mi psa. I jeszcze może... Hmm. Nie no, w sumie tak nie powiem. Bo powie, że mi nie kupi tego psa. Dobra, pożyjemy, zobaczymy, lecimy. Tylko gdzie ona jest? U górze czy na dole? No, zazwyczaj jest sypialnia, więc idziemy do sypialki. Dobra, idę.
Mamo! Dobra, aż się boję, ale zapytam, co się znowu stało? A pojedziemy dzisiaj kupić tego psa, proszę. O nie, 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 żadnego plaża w tym domu nie będziemy mieć, bo potem trzeba cały czas odkurzać, myć i wszystko robić. No ale tato jeszcze nie miałeś zwierzaka, ale już wiem dobrze, jak w tym jest. Jeżdżę do takiego kolei, kolegi, co ma psa i tyle sierści, tyle sierści, że ty sobie nawet nie wyobrażasz. No ale ja się nim będę zajmować, będę z nim chodziła na spacer, będę go karmić, czesać. Ale dom ty też będziesz sprzątać po tych włosach. Od, nie wiem nawet włosach. No włosach, włosach, a tych włosów to jest od gromo. No to kupimy takiego psa, co... No psa bez sierści nie kupisz. No nie przerwij. Coś ty do ojca powiedziała? No to kupimy takiego psa, co nie traci aż tak dużo sierści. Nie wiem, nie wiem, bo potem ja i tak za wszystkich wszystko robię. Mamo, proszę. Dobra, możemy jechać zobaczyć do schroniska psy. Ale na co ty jej pozwalasz? Marek, uspokój się. Ja idę grać. Jej, będę miała psa! Uiii! A to jedziemy już? Mm, no oczywiście, że teraz jedziemy. Dobra, to idź po swojego najstarszego brata, żeby się już zbierał. Jezu. Jezusa masz w kościele, wiem. Ym, no, muszę po nim. Muszę go zawołać. Dobra. Karol, co? Co mało lato ode mnie chcesz? Nie widzisz, że gram? Trzeba pukać. Mhm, to jasne. Na pewno ci będę pukać. Ym, jedziemy kupić psa do schroniska. A to na pewno ja będę wybierał. Ja, jo, jo, jo będę wybierał, nie ty. Aha, okej. Nie, bo to ja będę się nim zajmować. I jakby ja prosiłam o tego psa, a nie ty. A mnie to nie obchodzi, mało lato. Ja nie jestem żadną małolatą, to po pierwsze, a po drugie, to ja błagałam mama, mamę o tego psa, a więc trzymaj się od niego z daleka. A jak ci się coś nie, po, jak ci się coś nie, nie pasi, to nie jedź. Krótka piłka. To co wybierasz? O ty hamuwo, nie zdes. Co ty chcesz do mnie powiedzieć? Mamo! Mamusiu! Mamusiu!
Jak się za chwilę nie zamkniesz, to sobie zobaczysz. Mamo, ona mi grozi! Dobra, ja już może idę na dół, bo z tobą się nawet minuty nie idzie wytrzymać. W pokoju! Jesteś jak twoja matka. I twoja! Dobra, idę się ubierać. Na co ty jej kobieto pozwoliłaś? A nie słyszałeś na psa? No, ona się nie, nie będzie zajmować, tak jak tymi rybkami kiedyś w akwarium. One umarły z tego głodu. No zobaczymy. Zobaczymy, jak można na niej polegać. Jak złamie umowę, to już nigdy nie dostanie jakiego żadnego zwierzątka. Ty tak samo powiedziałaś z tymi rybami. A cicho. Dobra, muszę się w coś ubrać. Dobra, pojadę w tym, bo na dworze też trochę zimno. A ty wreszcie zmienisz te ubranie, bo chodzisz w nim od już pięciu dni. Jak już muszę? No musisz, musisz, bo ci... Bo wyłączę internet. Mhm, dobra, co byś tu ubrać? Dobra, ubiorę to pierwsze, lepsze ubranie, bo ja już mam nerwy. Mm, a kiedy ty nie miałeś nerwów? Dobra, idę do Karola. Karol, ubraj się już, no chyba tak nie pojedziesz. Mm, ja ci coś wybiorę z szafy. Czemu ty masz tak mało ubrań? Gdzie są twoje wszystkie ubrania? Yy, wiesz, tak mi się zapodziały. Ja w to nie wierzę. Łukasz, ty miałeś całą szafę ubrań. Gdzie są twoje ubrania? No wyrzuciłem, bo mi się nie podobały i no. Nie, ja w to nie wierzę. To, to się nie dzieje naprawdę. Powiedzcie mi wszyscy, że to jest sen. No to nie jest sen. Jak? Czemu wyrzuciłeś te ubrania? No już mówiłem, że bo mi się nie podobały. Ale można było je sprzedać. A, ty się z, nie wiem, małpą zamieniłeś rozumem? Nie. Nie, ja w to nie wierzę. Za teraz za swoje pieniądze będziesz y, kupował ubrania sobie, bo wyrzuciłeś bez mojej zgody. Mogłeś mi chociaż powiedzieć, żebym to na, na przykład zmieniał. Z, Przepraszam was, kochani, bo ja tracę dzisiaj <laughs> słowa. Sprzedała. Co ty tu masz w ogóle? Ty tu żadnych ubrań nie masz na wyjście. A po co ci garnitur, przepraszam bardzo? O, no nic. Jezu. Nie wiem, nie wiem, z czym ty pójdziesz. Ja po prostu nie wiem. Nie wiem. Dobra, idź w tym. No i widzisz, mamo, jednak się coś znalazło. Ale i tak za swoje będziesz kupować. Za, ze swojego kieszonkowego, którego i tak nie masz. Będziesz to płacił w ratach. W jakich znowu w ratach?
Ty lepiej się ucz i ucz, bo jesteś tłukiem. Aha, i idź do windy, bo już idziemy na dół. Idę jeszcze po twojego młodszego brata i poczekaj tu w windzie. A co ty masz dalej taką zabuczałą minę? A jak myślisz? Dobra, idę już do tego młodego, bo też nie wytrzymuję. Z pchlarzem. Dobra. Kuba, gdzie ty jesteś? Nie chowaj się znowu, bo ja mam dzisiaj krótkie nerwy. Ogłaszam ci to. Kuba, wyłaź spod szafy. Znaczy spod łóżka. Jezu, to jest taki bałagan, że to nawet kroku nie idzie zrobić. Wyłaź, bo będziesz musiał sprzątać ten cały syf. Mm. To będzie nawet pobawić nie idzie. Ale i tak będziesz sprzątał ten syf, bo tu nawet przejść nie idzie. Kto to widział taki syf w pokoju? Gorzej niż... Nie chluja. Dobra, z czym ty pojedziesz? W tym nie. Jest zimno na dworze, a więc w tym pojedziesz. Chodź już do windy. A gdzie my jedziemy? Po pieska. Ale fajnie, będę mógł wybrać. Nie, bo to yy, od Mai będzie piesek i Maja sobie tam wybierze, jakiego chce psa. To jest niesprawiedliwe. Życie jest niesprawiedliwe. Dobra, idziemy na samą górę po Lenę. Ja teraz wygłaszam wam moje kubki przemówienie, a więc siadajcie na fotel i staniecie w niego raz, dwa. Chodźcie kubki, musicie iść na fotel i staniecie z niego w mgnieniu oka, jak ja śpiewam, jaki mam głos niezwykły. Siadajcie sobie na mojego miśka. Oj, tu dla was dwóch nie ma miejsca, no to chodźcie na safę, też wam będzie wygodnie. Siadajcie, nie, nie maludźcie, tylko siadajcie, bo, bo to masakra z wami, wiecie? No to teraz tak, tygrysku, chodź mi pomóc, chodź mi pomóc w śpiewaniu. Teraz będę śpiewać. Hmm. Co bym mogła zaśpiewać? O, ona, ona to nie ja. Słuchajcie tego przemówienia. Ona, ona to nie ja, ja to materiał na żonę. Twoje ex tylko zero jak w ruleci zielone level siedem winda, one stoją po robie. LOL, a ja, a ja klepię ci schabowe. Lena, co ty robisz? Czego ty śpiewasz? A nic, mamusiu, nic, co powinno cię interere, bo tirurirus. Lena, ty się lepiej ubieraj, bo jedziemy kupić psa. A będę mogła wybrać? Nie, bo to będzie od Mai pies i ona wybiera. To jest niesprawiedliwe, to jest, to jest, to jest żałosne. Mm, żałosne. Dobra, chodź, bo muszę ci dać ci jakieś ubrania. Jest zimno na dworze, a więc coś...
Hmm, w tym pojedziesz. Jej! Moim tygrysku! No, w twoim tygrysku. Chodź, jedziemy. Ne, Lena, co ty tam śpiewałaś? Nic to powinno cię interiru tiru riru. Ty małolacie, nie odzywaj się tak ode mnie, bo jestem od ciebie starsza, eua. Dziwny jesteś. Nawzajem. Udław, udław się jajem. I co zatkało kakao i się już nie odetka. O ty mała! Jak? Mamusiu, on, on chce, on chce na mnie powiedzieć brzydkie słowo. I tak mi nic nie zrobisz. jeden zero. O ty! Dobra, jedziemy już po tego psa. Nie kłóćcie się. Dobra, jesteśmy po tego plaża. U, jakiś kli- klienci przyszli. Dobra, idę im. O, dzień dobry, dzień dobry. Czy chcieliby państwo zaadoptować psa, kota, królika, osioła, krowę? My po psa tylko przyszliśmy. No dobrze, no to ja państwu pokażę. To wy zostańcie w windzie, bo będzie za duży tłum, a ja z Mają pójdę. No czemu? Bo tak ja powiedziałam. Idziemy. No to tak. Mm, tutaj mamy pieski takie. Tutaj mamy papugi i kotka. Tutaj mamy takie pieski. Tutaj mamy kolejne pieski, kurki, osioł, krowa, królik i baran. Baranki. No i chodźmy jeszcze u góry. Ale tam są koty, ale może państwo się też zainteresują. Dobrze, idziemy. Mamo, gdzie my idziemy? Idziemy do góry jeszcze tam zobaczyć, jak tam wygląda. Okej, okidoki. Dobrze, no to chodź, Maja. No to państwo sobie tutaj pooglądają, a ja sobie tutaj zrobię. No dobrze. Uuu, ale fajny piesek. Nie, tego na pewno nie bierzemy. Tutaj są pieski. Uuu. I tutaj są stałe koty i króliki. Kota nie chcemy. No to proszę pani, my byśmy chcieli znowu tam wrócić na dół. No to możecie sobie tam iść i przynieść ym, tego psa, kota i zrobimy mu paszport, no i pani zapłaci. No dobrze, okej, to idziemy. Dobra, to chodź zobaczyć tego plaża. To jakiego byś stąd chciała? Mi się żaden nie podoba. Ciułałę chcę, ja chcę ciułałę. Nie będziesz miała takiego obrzydliwego małego psa. No mamo, proszę, chcę ciułałę. One bardzo często chorują. No ale mamo, to ma być mój pies. To jak on zachoruje, to ty w własnej kieszeni płacisz. No dobra, ale ja chcę tą ciułałę. Dobrze, no to idziemy z nim, z nią, z nim, nie wiem kto to jest nawet, do góry.
I co, wybraliście Państwo psa? No niestety tak, tego, tego, tego chihuahua. O, dobrze, no to zrobimy tutaj paszport. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Rzędziek, idź sobie, y, bo mi nie będziesz y, klientów rozpraszał. Okidoki, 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 blank, blank. Ale kocik. Mrał, mrał. Proszę się nim nie przejmować. <laughs> Dobrze, no to proszę tutaj tą ciułałkę dać na paszport. Tutaj. Mhm, no i zrobimy. Czy chcą Państwo wybrać tło? Tak, to jest do psa. No i tło takie. Proszę, takie, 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 takie beżowo-bordowe. No dobrze, no to robimy zdjęcie. Niech się pani odsunie. Oj, to miało być na paszport. Ale Państwo chcą takie zdjęcie? Nie, po co nam? Nie będziemy za jakieś zdjęcie płacić. Tylko my chcemy paszport. Dobrze, no to dajemy paszport. I przy paszportowi nie idzie zmienić niestety tła, ale zrobimy tak. O, proszę bardzo. Y, tutaj jest paszport od pieska. Mm, no, proszę już wziąć pieska. No i to będzie trzysta pięćdziesiąt złotych. Ile, przepraszam bardzo? trzysta pięćdziesiąt złotych. I jeszcze muszę doliczyć oczywiście karmę, jaką on je. Bo yy, jakby te zwierzęta są troszkę wybredne, więc proszę się nie przejmować. Można kupować w sumie każdą karmę, ale ja pani lepiej spakuję, bo no. Jeszcze jakieś takie chrupeczki. Chce pani ym, chrupki? No już niech pani weźmie. No to tak, no to to będzie razem tysiąc złotych. Ile, przepraszam bardzo? Pani ma problemy ze słuchem? Tysiąc złotych. Przecież ja tyle nie dam za psa. No to proszę mm, go odłożyć. Ale za paszport trzeba zapłacić, bo to było robione zdjęcie. Hm, to dobrze, że wzięłam przypadkowo kartę od twojego ojca. Dobrze, może pani jeszcze doliczyć te gra- ym, rzeczy z jedzeniem. No już właśnie doliczyłam, ale mogę jeszcze sprawdzić, czy niczego nie ma. O, jeszcze jedna tu nam została. To będzie tysiąc pięćset. Okej. Przeszło. E, mogą już Państwo iść swoim psem. Ale mega piesek! Ale bardzo ładny. No i jakiego plaża tam kupiliście? Ciułałkę, patrz na to, jaki ładny. Jezu. Ja już myślałam, że ty masz więcej oleju w głowie. Przecież jak wyjdziesz z takim małym psem na spacer, to oni sobie pomyślą, że to jest jakiś kurde królik. Ja miałem takiego kolegi, co miał ciułałę i wszyscy go obgadywali, że co z takim małym kurduplem chodzi.
Tata, to jest mój pies i twoja odpowiedzialność. Czekaj, czekaj, czy ty płaciłaś z mojej karty? Nie, to tam jest moja. No przecież widzę, że jest moja, bo jest zaznaczona ym, słońcem. Ile wydaliście na tego psa? W tej chwili mi mówić. Nie mów tacie prawdy. A czemu nie, mamo? Nie można kłamać. Maja, bo już nigdy ode mnie nic nie dostaniesz. Yy, dobra, tylko, tylko trzy złote, trzy złote tylko. Przecież to jest nierealne. Proszę mi tu mówić prawdę. Żono moja, serce moje, ile zapłaciliście za tego kurdupla małego? Dwa tysiące pięćset. Ile, przepraszam bardzo? Ile wy zapłaciliście za tego nie wiadomo co? Ciszej, bo cię całe schronisko słyszy. To niech mnie słyszy! Jeszcze dorzuciliście tutaj wszystkie rzeczy z tej półki, to ja się... Uspokój się, bo dzieci się już ciebie boją. Jak, jak się mnie boją, chyba tego psa się powinny bać. Cicho, bo wszyscy się na nas patrzą. To niech się patrzą, niech słyszą, że kradniesz moje pieniądze. Boże, oddam ci te pieniądze. No, żeby, żeby. Przecież i tak masz sklerozę i o tym zapomnisz. Jeszcze się przekonamy. Dobra, jedziemy już do domu i żadnych zwierząt już nie chcę widzieć. I oddaj mi moją kartę, jak już jesteśmy w domu moim, który za własne pieniążki kupiłem. Dobra, proszę. Co ty na mnie warczysz, mały plarzu? No widzisz, tato wyczuwa złą energię. Uff. Widzisz, tylko na ciebie warczy. Widzisz, tato, zła energia, zła energia. Jak ja cię za chwilę plarzu, to sobie zobacz, agresja, agresja, wzbudzasz sobie agresję. Ja z tymi dziećmi już nie wytrzymuję. Ja idę grać i mnie to już nic nie obchodzi. Chodź, chodź, mały słodziaczku, idziemy do mojego pokoju. I ja idę pierwsza do pokoju. Nie, bo ja, nie, bo ja, nie, bo ja. Kto pierwszy, ten lepszy? Ja w to nie wierzę, co za dzidziuś. Ty mnie nazwałeś dzidziuś? Ty jesteś dzidziusiem. A ty, a ty małolato, małolacie. Dzidziuś, małolata. Ja idę i się zamykam. Proszę do mnie nie wchodzić. Chodź, mały piesku, nie wyczuwaj tej y, złej energii, bo widzisz, co się dzieje. Przepraszam was bardzo, <laughs> widzowie. No chodź, tu jest twoje miejsce. Czekaj, wezmę ci to i to będzie tu. I co, fajnie się leży? O, od razu zasnął, ale słodziak! Jak podobał wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie dużo łapeczek w górę i subskrypcję. No i czekajcie na następny odcinek. Papatki!